Dzień dobry, kochani, czekajcie, tylko sobie zobaczę, czy ktoś nie dzwonił. Nie. Dzień dobry, kochani, witam w kolejnym vlogu. Mamy poniedziałek. Ale jak wiecie, u mnie w poniedziałek to jest taki szybki łop, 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 szybko wszystko robimy. Jest godzina ósma trzydzieści, mój Wojtek właśnie pojechał załatwiać swoje sprawy. Ja zaraz lecę do garnków. Chciałabym już przygotować wszystko pod obiad i posprzątać sobie, po prostu ogarnąć kuchnię. Chcę dzisiaj wysprzątać dwa miejsca w kuchni, więc no tutaj będzie takie trochę wyzwanie. Zwłaszcza, że trzeba troszeczkę meble poprzesuwać. Więc to jest, a chciałabym zaraz, jak Wojtek wróci, chciałabym od razu lecieć na zakupy, zakupów szybko wrócić, ogarnąć i lecieć sobie na działeczkę, dlatego że y, chcę nazbierać trochę orzechów. A jak wiecie, u mnie no właśnie poniedziałek taki jest, że szybko, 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 jeszcze i tak wczoraj wieczorem puściłam pranie, gdzie ja w niedzielę nie puszczam prań. To wczoraj szybko puściłam właśnie, żeby dzisiaj już tylko doschło, wrzucić w szafki i będzie czysto. Eee, no właśnie, i taki szybki poranek, dlatego zabieram was do kuchni i lecimy z gotowaniem. Dobra, standardowo wkładam was do szafki. Eee, dobra, to zaraz tu posprzątam i zrobię blat. Eee, właśnie, co, co będzie dzisiaj na obiad? Z racji, że za półtora miesiąca ja muszę mieć wysprzątaną całą lodówkę i zamrażarkę. W zamrażarce nie może być nic, dlatego że my zawsze wyjeżdżając wyłączamy prąd. A co za tym idzie, lodówka u nas jest wyłączona, rozmnożona, yy, rozmrożona. Yy, no i właśnie muszę wszystko wysprzątać, a mam w lodówce bardzo dużo miałam mięsa, bo ja miałam trzy opakowania mięsa mielonego. No i wczoraj zjedliśmy sobie mięso yy, mielone właśnie jako kotlety mielone, a dzisiaj zrobię pulpeciki w sosie chrzanowym. Taki dzisiaj obiadek. A właśnie, bo jeszcze muszę chrzan yy, zużyć przynajmniej chociaż trochę, bo mam za dużo chrzanu, mam prawie cały słoik, więc no hello, przydałoby się to już zużyć. No. A w ogóle patrzcie na moją ten. Nie wiem, czy ja wam wpuściłam w końcu tego vloga, czy nie, w którym pokazywałam wam, że zasadziłam sobie cebulki tutaj w domu na szczypiorek. I dzisiaj zostało cięte. Już w sumie dwa czy trzy, trzy razy już cięłam to, to, ten szczypiorek, więc fajnie mieć taki właśnie swój szczypiorek tutaj na parapecie, sobie spokojnie rośnie. My już jesteśmy po sadzeniu cebuli i czosnku, więc powolutku idzie wszystko do przodu. Dobra, wrzucę wam ekspresowy przepis na y, mięso. Mięsko, pół kilo mielonego, jedno jajko, dwie łyżki takie duże, czubate kaszy mannej, pół łyżeczki soli, pół łyżeczki pieprzu i do tego wyciskamy dwa ząbki czosnku i pół łyżeczki słodkiej papryki ostrej, yy, łagodnej. Słodka papryka, o. Gdzie mam słodką paprykę? Tu. No to tak z pół łyżeczki trzeba dać. O. Damy sobie pół łyżeczki. O, dobra. Obieram dwa ząbki czosnku, wciskam tutaj, wszystko mieszam yy, i to wszystko później obtaczam w mące. Ekspresowy obiad.
Dobra, teoretycznie nie jest lepiej. Myślałam, że będzie trochę lepiej, ale nie. Musi być jednak jedno odsłonięte. Dobra, i tak wycis-, wyciśniętym czosnkiem mieszamy wszystko sobie, tak żeby była jednolita konsystencja. Na szybciutko. Ja wam powiem, że ja ogólnie wolę iść na mięsny do innego sklepu i kupić sobie, że na miejscu mi zmierą. Nie lubię tych z Biedronki, ale jak już widzę, że jest naprawdę fajna, atrakcyjna cena, to sobie wtedy kupię i zamrożę. Dobra, gdzie teoretycznie nie powinno się zamrażać, bo z tego co zauważyłam, to chyba yy, do Biedronki przychodzi mięso zamrożone, tak mi się wydaje, bo nieraz kupowałam zamrożone mięso. Więc nie wiem, tak mi się wydaje. O! I fajnie, mamy takie pulpeciki. Będą się robić kulki? Bez problemu. Dobra. Okej, to wyciągam mąkę. Co ja mówię? Nie wyciągam mąki. Zostawiam tak mięso na około piętnaście minut, żeby ta kasza manna mogła napęcznić. Dzięki temu wtedy dużo lepiej się kleją yy, kluseczki. Znaczy nie kluseczki, pulpeciki. I ja w tym czasie obieram ziemniaki. Dobra, słuchajcie, to już mi ładnie nasiąkło, ja obrałam ziemniaki. I teraz tak, ja sobie biorę taką łyżkę. Tak o, na rączkę. Robię sobie pulpecika takiej średniej wielkości. Też tak ten, przerzucacie sobie zawsze? Nie wiem, zawsze babcia tak mi pokazywała. I teraz to w mąkę. I tak robię każdy pulpecik. O, proszę bardzo. I odkładamy. O, i znowu kolejny. Szybki. Ja wiem, że ja miałam przepisy dawać na oddzielne odcinki, ale powiem wam, że po pierwsze nie wiem, czy miałabym dzisiaj tyle materiału na yy, film, dla was na vloga. To jest raz. A dwa, yy, <laughs> nie wiem, czy bym się wyrobiła robiąc Piotrek! A dwa, nie wiem, czy bym się wyrobiła zrobić wam osobny filmik po prostu, żeby go jeszcze zmontować, dlatego że mam takie mini postanowienie, żeby nagrywać dla was od poniedziałku do piątku i zobaczymy, na ile mi się to uda. Żebyście właśnie od poniedziałku do piątku mieli vlogi, ale zobaczymy. Na razie mamy poniedziałek, gdzieś koło, o, jest ósma pięćdziesiąt trzy, więc to, co będzie się działo w piątek, to jest jedną wielką niewiadomą. Dobra, robię pulpeciki do końca i oglądam e, odcinek w Szumilesie. Jest taki kanał w Szumilesie, który bardzo wam polecam. No gość jest po prostu genialny. Uwielbiam go oglądać właśnie przy gotowaniu, e, który teraz e, likwiduje plantację swoją mm, pomidorów i pokazuje właśnie, że z około dwieście siedemdziesiąt kilogramów pomidorów w tym roku zebrał. I powiem wam, że jestem trochę przerażona, dlatego że pomidory są podobno jedną z cięższych upraw, a w przyszłym roku chcemy mieć około dziesięciu krzaków, więc no Zobaczymy, jak to będzie u nas. Dobra, słuchajcie, mamy pulpeciki. E, tutaj mam jeszcze startą marchewkę, dlatego że to zaraz wrzucę właśnie do robienia takiego sosiku. Natomiast teraz te pulpeciki podsmażę na masełku. Możecie to zrobić na oleju. Ja po prostu mi się wczoraj olej skończył i potrzebuję to zrobić na masełku. Jak obsmażę z dwóch stron pulpeciki, to dolewam wodę, dodaję marchewkę i kostkę rosołową i do tego dodaję trzy łyżeczki yy, chrzanu. Jeżeli nie lubicie bardzo mocno chrzanowego sosu, to dajcie dwie. I teraz tak zostawiam to na dziesięć minut, niech to sobie spokojnie popyrka, niech to mięso się dobrze zetnie. Później dolewam sto mililitrów śmietanki trzydziestki i yy, dosłownie z minutkę pogotuję i wyłączam. Spra- sprawdzam tylko smak, czy nie trzeba czegoś doprawić solą, pieprzem. Yy, jeżeli będzie trzeba, to sobie po prostu doprawię, a jak nie, to nie doprawiam. Natomiast yy, ja robię w ten sam sposób sos koperkowy. Tak samo robię pulpeciki, tak samo robię sos, tylko zamiast chrzanu wrzucam koperek. Więc naprawdę to jest ekspresowy obiad, fajnie, szybko można zrobić. Nawet można zrobić rano, yy, rano można zrobić sos, a później tylko wrócić, wrzucić sobie ziemniaki, niech się już gotują, a w tym czasie sobie tylko sos podgrzać i jest genialny obiad, do tego buraczki. Jeszcze w dodatku, jak macie taką możliwość do domowej roboty, to już w ogóle bomba. A tu słuchajcie, popatrzcie, co się dzieje. szóstego listopada, a mi już zakwit grudnik. Grudnik? Grudzień? Dobra, słuchajcie. Przyszłam się napić wody. Pamiętajcie, że mimo że jest jesień, zima, pijemy nadal wodę, kochani. Jest to bardzo, jest to bardzo ważne. Mhm. I tak powiem wam, że przed chwileczką weszłam sobie na grupę na Facebooku i było właśnie takie pytanie, czy my, jako kobiety, boimy się tego, że od stycznia te ceny znowu wskoczą w górę. Czekajcie, bo właśnie jadłam chipsy i mi tak sucho. I teoretycznie nie chciałam wracać do tematu oszczędzania, takiego cotygodniowego, ale powiem wam, że jak patrzę na to, w jakim kierunku idzie na aktualnie nasza gospodarka i to, jak ludzie boją się tych zmian, to dajcie znać, czy chcecie, żebym od stycznia wróciła z filmami cotygodniowymi i przez cały rok przyszły poprowadziła was po prostu za rączkę. Jeżeli tak, to ja po prostu w tym miesiącu musiałabym ustalić wszystkie filmy, które chcę nagrać i po prostu większość filmów nagrać wcześniej, czyli teraz, praktycznie listopad, grudzień, żebyście od stycznia już co miesiąc mieli, czyli jak robić listę zakupów, jak zwracać na uwagę na promocję, czy promocja jest odpowiednia dla nas, czy nie. Bo już nawet powiem wam szczerze, że nauczyłam się tego, czy dana promocja jest dla mnie ok, bo jeżeli jest promocja, kup e, trzy mięsa mielone za siedem złotych, Yy, za jakimś tam terminem i ja na przykład wiem, że ja do wypłaty sobie jak najbardziej zużyję te trzy mięsa, bo na przykład jemy to mięso, to stwierdzam, że okej, jak najbardziej ta promocja jest dla mnie, ale jeżeli jest promocja kup e, trzy paczki żelek, czwarta gratis, to ja wiem, że to dla mnie kompletnie nie jest promocją, bo my tyle nie przejemy. E, to jest to. E, albo na przykład promocja na ser, że mi wyskakuje za cztery złote, to jest złotówka różnica, ja na przykład wiem, że my tego sera nie lubimy i ja wiem, że po prostu nie ma sensu tego kupować, bo to wyrzucę. Yy, więc tak, albo na przykład, nie wiem, ym, promocja jeden plus jeden proszek do prania i ja na przykład wiem, że ja yy, okej, zużyję ten proszek, ale ja go zużyję dopiero gdzieś za pół roku i szkoda mi w tym momencie po prostu wydawać jakieś tam kwoty, dlatego że zauważyłam, że bardzo często, kiedy jest promocja jeden plus jeden, to ta cena tego produktu troszkę jest wyższa. Więc y, tu jest tak, że ja już zaczynam chwytać pewne rzeczy, powiem wam, na co zwracam uwagę na promocjach, jak planować posiłki, jak patrzeć na sezonowe produkty, czy rzeczywiście jest to potrzebne, czy nie, czy pla- jak planować posiłki, czy warto jest planować posiłki jako, że wszystkie posiłki w ciągu dnia, czy tylko na przykład główne, czyli śniadanie, obiad, kolacja i gdzieś tam przekąski sobie tam sami dobierzecie. Co robię, żeby na przykład tak jak mrożę obiady, jak mrożę te obiady, dlaczego to robię i tak dalej. Jeżeli stwierdzicie, że chcecie takie coś, bo też boicie się tego, jak idą ceny w górę, to wam powiem szczerze, że mogę wam to zrobić, tylko naprawdę już musiałabym to, tak naprawdę nad tym myśleć. Yy, już robić tak, że nagrywam, montuję i od razu ustawić już na publikację, że automatycznie wam się to będzie yy, publikować. Natomiast yy, powiem wam, że o dziwo nie boję się przyszłego roku. Jestem jedną z nielicznych osób, yy, tak mi się wydaje, która się nie boi tych zmian, właśnie dlatego, że prowadzę ten budżet, że, że wypłacamy pieniądze, że żyjemy za gotówkę, bo zauważyłam, moje dziecko się aktywuje, zauważyłam, ile wydajemy, kiedy mamy wszystko na karcie, zauważyłam, kiedy wydajemy wszystko gotówką, jak to wygląda, na co sobie pozwalamy i sama zaczęłam też zauważać, że nie chcę zamawiać rzeczy, które na przykład mi się nie podobają, bądź są e, takim moim kaprysem. I coś, co nauczyła mnie troszeczkę moja kuzynka, znaczy nauczyła, ona kiedyś o tym wspomniała i ja zagłębiłam się w ten temat, zagłębiłam się w trochę w moich samych wewnętrznych myślach. Ona stwierdziła, że jeżeli ona coś jej się strasznie podoba, ona chce to kupić, ona to, to jest dla niej idealne i ona przez miesiąc o tym myśli i ona dalej po miesiącu czy po dwóch potrafi powiedzieć czystym sumieniem, że tak, ja to chcę, to dopiero wtedy to kupi. I ja wam powiem to na przykład na swoim przykładzie, kiedy ja ogólnie od trzech czy czterech miesięcy interesuję się tematem kocyka termicznego. I ostatnio zaczęłam właśnie rozmawiać z Wojtkiem, że chyba sobie właśnie zamówię taki zestaw do robienia tego kocyka na szydełku i że to będzie taki mój punkcik, Yy, że tak, że to chcę, bo ja naprawdę o tym myślę już od miesięcy, ja już od miesięcy zastanawiam się, czy ja na pewno to będę robić, gdzieś mniej więcej patrzę na te temperatury, jaki bym teraz kolor zrobiła i tak wiecie, zaczęłam się w to zagłębiać jeszcze mocniej i po praktycznie paru miesiącach jestem w stanie powiedzieć z czystym sumieniem, tak, chcę zrobić od stycznia kocyk termiczny. Chcę, żeby to był taki mój czas, kiedy ja sobie spokojnie włączam serial i sobie na tym szydełku coś robię, bo ja w ogóle nie mam czasu wiecznie na Netflixa i wiecznie on mi leci tylko w tle. Jeżeli w ogóle leci, bo zazwyczaj Piotrek przyjmuje telewizję, yy, gdzie i tak też dla niego to jest w tle do zabawy. Więc yy, tak, ja na przykład wiem, że kocyk termiczny na sto procent chcę. Ale ostatnio mi się spodobało, co to było takiego? Czekajcie, muszę wejść na ulubione na... Yy, ulubione na moim Allegro. Co ja miałam ostatnio takiego, że miałam taką fazę na to, a później od razu mi to znikło? Już wiem, wyklejanie cekinków i e, malowanie po numerkach. Strasznie się tym zajarałam, że chciałabym mieć takich parę obrazów na ścianie, że fajnie by to wyglądało, zwłaszcza w takim klimacie e, trochę takim e, zgniło, coś takiego, taki zielony, taki zgniły, takie klimaty gdzieś tam las, jezioro, świetnie by to wyglądało w dużym pokoju, w taki sposób, jaki ja chcę zrobić duży pokój. Ale słuchajcie szczerze, ja, to, to była jakaś faza przez jakieś dwa trzy tygodnie temu i teraz uh-uh, nie kupiłabym tego. No i teraz tak, gdybym miała pieniądze na koncie, od razu bym to zamówiła. Już by to było, już by gdzieś tam leżało, a ja bym tego nie robiła. Tak? Albo gdzieś zrobiłabym połowę. Więc tu już byłyby wydane pieniądze, gdzie tak naprawdę takie plakaty do malowania numer po numerku siedemdziesiąt na pięćdziesiąt to jest koszt około osiemdziesiąt do stu złotych. No i tu w tym momencie stówkę bym wydała bezsensownie. No i tutaj też właśnie polega na tym, żeby zastanowić się, czy my na pewno to potrzebujemy. I tak samo na przykład mam niesamowitą fazę na to, że chcę mieć narzędzia Fiskarsa do ogródka. Mamy już jedną łopatkę, która nam się genialnie sprawdza. I ja powiedziałam, że ja chcę pod choinkę taki zestaw Fiskarsa i ja o tym zestawie już Wojtkowi mówię chyba od dwóch miesięcy, że ja taki zestaw chcę pod choinkę. No i ostatnio miałam na przykład fazę na garnki, ale <laughs> nie wiem, czy zamówię sobie z garnki teraz, czy zamówię sobie w przyszłym roku. Na razie nie mam parcia na wymianę garnków, mimo że to są garnki w ogóle jeszcze po mojej mamie, więc po mojej babci, Boże, mojej babci, mojej teściowej, e, które mają no przynajmniej, przynajmniej te dwadzieścia lat. Przynajmniej, jak nie więcej. Więc wiecie, tu jest takie, że trzeba naprawdę się zastanowić, czy czegoś chcemy. A jeżeli nie mamy pieniędzy na yy, koncie, mamy gotówkę. I tak samo na przykład ja nie jeżdżę do Zgorzelca, żeby coś większego kupić, albo nie jeżdżę na przykład do większych miast, bo nie czuję takiej potrzeby. I sama w sobie na przykład, wiecie, gdybym miała pieniądze na koncie i stwierdziła, że hmm, mogę sobie na to pozwolić, to biorę i jadę, to sobie po prostu jadę, albo sobie zamawiam przez Allegro, bo ja głównie zamawiam rzeczy przez Allegro, to Już bym po prostu większość pieniędzy przepierdzieliła, za przeproszeniem. Dobra. Czekam na wasz komentarz, czy chcecie, żebym wróciła do tego oszczędzania, ale już naprawdę tak, że będzie po prostu co tydzień odcinek, na przykład załóżmy w niedzielę, kiedy mamy czas, żeby do tego siąść. A ja teraz wyczekuję Wojtka, bo pojechał załatwić jedną rzecz do, na działkę tam, bo znajomy nam coś przywiózł. A co najlepsze, to jest półeczka, na której zawsze stoicie. Dosłownie w tym miejscu stoicie. I tu mam od jakiegoś czasu taki słoiczek, chyba od dwóch tygodni, do którego wrzucam wszystkie pieniądze poniżej złotówki i tak się po prostu zbiera. A wiem, że mój Wojtek nie wie o tym, że ten słoiczek tutaj jest, bo on nie otwiera tej szafki. A ja przynajmniej mam gdzieś tam jakieś drobiazgi jeszcze odłożone, więc oprócz tego, co normalnie odkładam, to jeszcze takie drobiazgi. Dobra, szybciutko was ustawię. O. Słuchajcie, nie zrobiłam tego, co dzisiaj planowałam. Miałam zupełnie inne plany na dzisiejszy dzień. Ale jakoś tak wyszło, że cały dzień Wojtek ogarniał jakieś różne rzeczy i ja zostałam z Piotrkiem, więc nie mogłam sobie zbyt dużo tutaj poogarniać, bo Piotrek też by mi mieszkanie rozniósł w drobny mak. Więc poza tym też chciałam się z nim pobawić, poczytać książki. Wiecie, no, sprzątanie nie musi być zawsze priorytetem. Więc tak. Mm, teraz robię Wojtkowi kanapki. Zaraz Wojtek wróci, to jeszcze go szybko obszczygę, żeby już miał luz, chociaż podejrzewam, że powie mi, że mam odpuścić jutro go obstrzyc. E, jedyne co zrobiłam, to odsunęłam szafkę i wzięłam wszystkie sztućce, które były za mm, szafką, którą miałam posprzątać, a po prostu jutro sobie posprzątam, umyję sobie blaty i tak dalej. A wieczorem, jak chłopaki pójdą spać, wieczorem, no oni idą spać za pół godziny, gdzieś za godzinę, więc wtedy sobie po prostu spokojnie poczytam książkę, będę miała czas dla siebie, zmontuję vloga, yy, <laughs> a później będę szykować kolację dla nas. Więc taki ogólnie dzisiaj dzień, zupełnie inne miały być plany. Miałam iść na działkę zbierać orzechy, ale nie wyszło. Tutaj wam pokażę, że wczoraj zbierałam. Tu są dwa pojemniki i tam jeszcze jest pojemnik z tyłu na kaloryferze, więc się suszy. A chciałabym tak uzbierać tak, hmm, taką reklamówkę z Dino. Może nawet mnie... Nie, no taką reklamówkę z Dino by mi się przydała. Bo to wiecie, a tu trzeba orzechowca zrobić, bo mamy ochotę, no to bardzo dużo tego wtedy idzie. Albo gdzieś tam chcemy pochrupać. No to nie ma co ukrywać. W takich sytuacjach idzie bardzo dużo orzechów, więc chciałabym właśnie yy, trochę nam nazbierać, nasuszyć. Później będziemy łupać. Czyli to, co najbardziej lubię. Dobra. Szykuję ich do spania, do ogarnięcia i idziemy. No i będziemy funkcjonować po prostu.